Dobrze, ale utrzymujemy tempo. Słuchajcie, trzeci przykład. Trzeci przykład, próbujemy. Uwaga. 2 dodać 2 dodać 5 minus 9 dodać 3 dodać 3 minus 1 dodać 2 minus 6 dodać 5 minus 1 dodać 3 dodać 10 stop. Pierwsza była Agata. Hermiona blisko. Dominik to również poprawna odpowiedź i Luke Skywalker to również poprawna odpowiedź. A poprawna odpowiedź to 18. Kto powie to po japońsku? Jak jest 18 po japońsku?
Gojuhachi.
Bardzo dobrze. Juhachi, juhachi. Uwaga, utrzymujemy tempo. Czwarty przykład w dzisiejszym treningu. Uwaga. 5 dodać 1 minus 6 dodać 2 dodać 2 minus 3 dodać 5 minus 6 dodać 3 dodać 3 minus 1 dodać 3 minus 7 dodać 10 minus 11 dodać 21 dodać 50. Stop. Brawo Agata, brawo Hermiona, brawo Dominik. No to powiedzcie mi, jaki to jest wynik po japońsku w takim razie. Jak ta liczba brzmi po japońsku, która jest wynikiem tego naszego działania? To?
Nana ju ichi.
Pięknie, dziękuję Agato. Nana Ichi, czyli 71. Uwaga, lecimy dalej i 2 dodać 2 dodać 5 minus 8 minus 1 dodać 3 dodać 3 minus 6 dodać 5 dodać 2 minus 6 dodać 10 dodać 2 minus 12 dodać 51 dodać 3. Stop. Bałam się, że się ja zgubię, więc musiałam trochę wyhamować, bo już mnie się zaczęło mieszać. Agata, Luke Skywalker, Hermiona, Agata to jest pięknie, 55, czyli mamy Godziu Go po japońsku. Świetnie, uwaga i lecimy. 2 dodać 1 dodać 5 minus 7 minus 1 dodać 3 dodać 3 minus 1 dodać 3 minus 7 dodać 5 minus 6 dodać 4 dodać 4 minus 3 stop. Brawo Agata, Luke Skywalker. Z jednocyfrowymi w ogóle nie macie kłopotu. Mimo że ja wrzucam małego przyjaciela, to wyniki są dobre. Jest to oczywiście 5 go. Gratulacje. Wchodzimy w liczby dwucyfrowe, będzie wolniej. Uwaga. 13 dodać 25 minus 31 dodać 51 minus 58 dodać 31 dodać 11 stop.
Iga, Luke Skywalker. No fajnie, zwolniłam tempo i jest faktycznie dużo lepiej, bo jest to 42. Kto potrafi po japońsku powiedzieć? 42.
Shiju ni.
Shijiu doskonale. Dobra, przeplatamy, słuchajcie. Teraz wrzucamy super tempo. Witamy Szymka i Bartka, jeszcze się z Wami nie przywitałam. Wpadliście przed chwilką, super, że jesteście. Lecimy liczby jednocyfrowe. Liczby jednocyfrowe, uwaga. 1 dodać 2 dodać 5 minus 7 minus 1 dodać 3 dodać 3 minus 1 dodać 2 minus 6 dodać 4 dodać 3 stop. O Jezu, ale było tempo. Brawo Iga, Luke Skywalker, Agata, Hermiona o 1 się pomyliłaś. Jest to Hachi, czyli 8. Czyli 8. Dominik wpisał w momencie, kiedy powiedziałam Hachi, <laughs> a Dominik zna się na japońskim, więc wiedział, co powiedziałam doskonale. No dobra, to lecimy w takim razie z liczbami dwucyfrowymi. Uwaga. 12 dodać 25 minus 31 dodać 42 dodać 50 minus 91 dodać 31 stop. Brawo Agata, ale pierwsza była Iga, proszę. Okej, doskonale. Tym razem Mira na pierwszym miejscu, nie, Luke Skywalker, jesteś daleko od prawdy. Hermiona blisko. Szymon, jednej dziesiątki ci zabrakło. I może miał być dobry wynik. Luke Skywalker się popłakał. Tym razem mistrzyni Mira miała rację i osiągnęła wymagany czas. Uwaga, sorki, przecież my stawiamy superkońce, zapomniałam. Mira zgarnia 45 superkońców. 0,4 sekundy. Kurczę, jak ja mam ósemkę, to zawsze mam tą sekundę zawahania i to po prostu powoduje, że się wysypuje. Zawsze jak się pojawia ósemka. To jest niestety mój demon, na ósemce się wykładam.
Ja też.
Nie wiem, Mira, Iga mówią 44, więc zaufam Wam, że jest to 44, bo to jednak...
Niech pani nam nie ufa, bo my wyszliśmy z sprawy.
A widzisz?
O.
Dobrze, że Wam zaufałam, czyli Iga and Mira zgarniają 50 super końsiaków, słuchajcie. No to walczymy o stówkę. Czy ktoś dzisiaj zgarnie 100 super końców? 0,3 sekundy, obłędne tempo. Zobaczymy, kto potrafi tak szybko liczyć.
I to jest ten moment, kiedy Luke Skywalker mówi sayonara <laughs> i się z nami żegna. <laughs> I szczerze mówiąc, też mam ochotę to powiedzieć, bo nie mam pojęcia, jaki jest wynik, zgubiłam się i muszę komuś zaufać. Ale mam tak, 45, 51, 47, 34, 41, 41 jest najwięcej, więc wpisujemy 41, ale jest to 55 i wydaje mi się, że ktoś, nie było takiego wyniku, natomiast był wynik 53. Dobra, jeszcze raz otworzymy temat. Trzy razy spróbujemy odtworzyć ten poziom, 0,3. Może dzisiaj ktoś zgarnie 100 super końców, bo jest to tempo absolutnie obłędne. Okej, wydaje mi się, że Agata może mieć rację, mnie wyszło podobnie jak Agacie. Agata mówi 28, mnie wyszło 27. Zapiszmy wynik Agaty, bo ufam jej bardziej niż sobie. I ma rację, brawo Agata, zgarniasz 100 super końców, co oznacza, że możemy spróbować zejść jeszcze niżej, czyli do 0,2. No tam jeszcze nas nie było, to już jest, słuchajcie, prawdziwe piekło. No spróbujmy, może uda nam się jednak z niego wyjść. Mira mówi 31. Agata 34.
Ale to z poprzedniego jeszcze, to jeszcze z poprzedniego.
A, to jeszcze tak nie mówisz. No to wy mówicie 39, 34, 44, 30. Że mam dwa wyniki 34, więc je wpisuję. Jest to Agata i Jula. Nie, ale 39 też nie miał.
Ja miałam, tak? Ja tak miałam.
Mira miała 39. O kurcze pieczone, Mira zgarnia 150. Miro, to oznacza, że schodzimy do piekła. Umożliwiłaś nam to, bardzo ci dziękujemy. Nie no, jak to policzycie, słuchajcie, to ja po prostu spadnę z krzesła, bo to jest niemożliwe policzyć w takim tempie. No ale spróbujmy.
Dobra. Pewnie jesteście ciekawi, co mówią mistrzynie, nie? Mistrzynie mówią 38, mówią 43 i 41, chociaż nie wiem, czy Agata to nie jest z poprzedniego wyniku. No wpiszę 38. Nie, za mało. Uciekła Wam jakaś liczba, bo 45. Słuchajcie, fantastyczny trening. Bardzo Wam dzisiaj dziękuję.